Cześć wszystkim, z tej strony Michał Dejneka z DwaMichaly.pl. Witam Was po weekendzie. Chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć o budowaniu, parę zdań na temat budowania relacji z ludźmi w biznesie, w Waszym życiu towarzyskim, w Waszym życiu prywatnym, ponieważ jest to bardzo ważny aspekt naszego życia, a mianowicie chciałem Wam przytoczyć jeden cytat, który bardzo mocno utkwił mi w głowie, a mianowicie: to, kim jesteś, przemawia tak głośno, że nie słyszę, co mówisz. Do czego tutaj zmierzam? Zauważcie, że możemy podzielić tak naprawdę ludzi w tym temacie, ja to w zasadzie tak skategoryzowałem, na dwie grupy, a mianowicie można mówić o ludziach, którzy tylko mówią, bądź o ludziach, którzy mówią i jeszcze za tymi słowami podążają czyny. No i teraz odpowiedz sam sobie na pytanie szczerze, w której grupie ludzi ty byś się odnalazł? W tej, którzy tylko mówią, czy w tej, którzy mówią, ale jeszcze poza tym wkładają w to czyny, czyli po prostu oni mówią i również i to samo robią. Zauważcie, jak mało jest obietnic bez pokrycia w stosunku ciebie samego do siebie. Ile razy w Sylwestra obiecywałeś sobie, ile razy postanowienia sobie dawałeś, że w tym roku zrobisz to, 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 to i tamto, tak? Ile razy dziennie sobie obiecujesz, że zmienisz coś, a rano wstajesz i okazuje się, że to jednak idzie gdzieś w niepamięć i tego dalej nie kontynuujesz. I zobaczcie, jak można budować dobre relacje z ludźmi i przyciągać ich do własnego biznesu, towarzysko bądź prywatnie, jeżeli sami nie potraficie mieć dobrych relacji sami ze sobą. Bo jeżeli wy sobie coś postanawiacie i względem siebie nie potraficie dotrzymać słowa, no to odpowiedzcie sobie na to pytanie sami. Jak ludzie mają być przyciągani, szczególnie do waszych biznesów, skoro wy sami nie potraficie spełnić obietnicy względem siebie? No i tak jak mówię, abyś mógł budować dobre relacje z ludźmi, najpierw należy zacząć budować dobre relacje z samym sobą, ponieważ jeżeli to już opanujesz, uwierz mi, że twoje życie zmieni się o 180 stopni. Jeżeli ty będziesz szczery względem siebie, to będzie bardzo widoczne, to się będzie tak rzucało w oczy, że twoja energia będzie dużo, dużo wyższa, ludzie to zauważą i sami zaczną pytać, co się stało, co się w twoim życiu zmieniło. Przede wszystkim zobaczą, wow, kurde, stary, co ty zrobiłeś, że ty się tak zmieniłeś. Zobaczysz, że ludzie sami zaczną to dostrzegać i sami zaczną przychodzić do ciebie. A przecież o to ci właśnie chodzi, prawda? Jeżeli prowadzisz biznes, bądź zależy ci na dobrych relacjach z ludźmi. Także to moja taka wskazówka na dzisiaj. Ja Was pozdrawiam bardzo gorąco. Odwiedzajcie naszego bloga, sprawdzajcie go na bieżąco, czy tam się nie pojawiają jakieś zmiany, różne ciekawostki. Ja jestem na etapie pisania artykułu o dobrym budowaniu relacji względem ludzi. Myślę, że to dla Was na szerszą skalę, już bardziej tak szczegółowo opisane, będzie dobrą wskazówką, żeby różne rzeczy zastosować w swoim życiu, sprawdzać to, bo tak jak mówię, życie polega na sprawdzaniu, nie tylko na czytaniu. Także to, co przeczytasz, wdrażaj w życie, sprawdzaj, jak to się sprawdzi dla Ciebie przede wszystkim. No i cóż ja mogę powiedzieć? Życzę Wam miłego wieczoru, no i do zobaczenia, do następnego razu. Trzymajcie się, hej!